Rozpoczyna się remont trasy numer 18 łączącej granicę zachodnią w Olszynie z Wrocławiem. Przejeżdżamy właśnie koło miejsca, gdzie rozpoczynają się prace budowlane, składowiska pierwsze i pierwsze roboty. Zobaczymy, w jaki sposób można teraz na tą trasę wjechać. Nie jest to proste. Droga była wybudowana jeszcze za czasów Hitlera. Widzimy tutaj brukowany podjazd, który jeszcze w miarę trzyma się, jeśli chodzi o równość. Pewnie był co jakiś czas też poprawiany. Natomiast zasadnicza trasa to tak zwana patatajka i wszystko to, co najgorsze mogło być na tej trasie, było. Widzimy to składowisko, które już jest przygotowane pod pierwsze prace. Wjeżdżamy jeszcze na patatajkę. To już chyba jedna z ostatnich możliwości przejechania się tą trasą. Ona jest tutaj trochę pokryta asfaltem. Mimo to słyszymy nierówności. Słyszymy wszystko to, co jest pod nią. Za chwilę nastąpi zwężenie. Przejedziemy na lewy pas, a widzimy, że prawy pas jest już pozbawiony płyt betonowych, tych właśnie z czasów hitlerowskich, i rozpoczyna się budowa fundamentu tej nowej trasy, trasy numer 18. Ta droga powstała w latach 30. Promowano ją na niemieckich filmach propagandowych jako luksus dla kierowców Volkswagenów, czyli że każdy niemiecki kierowca będzie mógł sobie skorzystać z luksusu jazdy autostradą. Natomiast w rzeczywistości służyła temu, żeby przerzucić czołgi i ciężki sprzęt wojskowy z Zagłębia Ruhry na front wschodni i właśnie tędy przemierzały lawety, platformy z ciężkim sprzętem. Oczywiście wozy kołowe też tędy jechały na wojnę.
Czy wróciły? No to już historia dała odpowiedź. Ten sprzęt pozostał na terenach wschodnich. Oczywiście część próbowała się wycofywać, ale oczywiście klęska Niemiec zakończyła ten chory pomysł Hitlera, by drogownictwo wykorzystać na potrzeby machiny wojennej. Tu widzimy dojazd, przejazd. Ten pas, którym jedziemy teraz, to jest trasa, która została wyremontowana na potrzeby przygotowań do Euro 2012, czyli 8 lat temu. Dziś 26 maja 2020 roku służy ona jako droga techniczna częściowo. Natomiast wszyscy dziwili się, dlaczego udało się wyremontować tę część, tę północną nitkę bez problemu, a południowa, która teraz właśnie po 8 latach zaczyna być przebudowana, pozostała w fatalnym, katastrofalnym stanie. To nie jest krótki odcinek, to jest odcinek prawie 70 km do połączenia z trasą A4 w okolicach Bolesławca. Cieszymy się, że prace ruszyły. Widzimy, że na wielu punktach tego odcinka dziś od rana prace się odbywają. Trzymamy kciuki za drogowców i czekamy na otwarcie nowej patatajki, <laughs> luksusowej patatajki.